Pierwsze łagodzenie restrykcji nie daje możliwości przekraczania granicy bez obowiązkowego odbycia kwarantanny osobom zatrudnionym w innych krajach w ramach tak zwanego małego ruchu granicznego. Granice całkowicie zostały zamknięte przed kilkoma tygodniami. Oznacza to, że osoby, które pracują w innym kraju i każdego dnia świadczyły pracę po drugiej stronie granicy, nie mogą tego robić. Rząd podczas konferencji, na której przedstawił cztery etapy łagodzenia zakazów, nie wspomniał o otwarciu tak zwanego małego ruchu granicznego. Jak zaznacza burmistrz Lubawki Ewa Kocemba, dla mieszkańców jej gminy jest to bardzo duży problem.
Czeskiego pracodawcy należy traktować tak samo jak polskiego pracodawcę, więc żeby móc otworzyć linię produkcyjną, czy móc uruchamiać linię produkcyjną w Polsce, pracodawca musi dopełnić takich podstawowych zasad bezpieczeństwa na, w swoim zakładzie pracy. Tak samo jak ja muszę zapewnić bezpieczeństwo pracy swoim pracownikom w ratuszu. To jest podstawowy wymóg pracodawcy. Czescy pracodawcy również muszą zapewnić ten minimalny wymóg bezpieczeństwa swoich pracowników, a naszych mieszkańców. Natomiast ja optuję za tym, żeby te granice otworzyć właśnie na ten mały ruch graniczny dla umożliwienia naszym mieszkańcom pracę w, po drugiej stronie granicy i pracowni- czeskim osobom pracę w Polsce, bo gospodarka w tej chwili już jest tak spowolniona, spowolniona, że ona może być bardziej niebezpieczna dla nas niż nawet COVID dziewiętnaście.
Brak możliwości pracy Polaków w kraju oraz poza granicą może stać się dużym problemem dla gmin, między innymi dla Lubawki.
Gro naszego budżetu to są właśnie wpływy z podatków osób fizycznych, czyli wszystkie osoby pracujące, w, mieszkańcy pracujący w gminie Lubawka składają się na ten nasz budżet, z którego można wykonywać wszystkie te zadania, które się wpisują w budżet dwa dwadzieścia czy w następnych latach, które będą wpisywane. Także o ochronę miejsc pracy i w Lubawce, i w samej Lubawce, ale też o możliwość jak najszybszej uruchomienia granicy z Czechami, gdzie mieszkańcy gminy Lubawka pracują w Czechach, mają te swoje dochody. To są dla mnie w tej chwili najważniejsze problemy do rozwiązania. Wszystkie działania mają przede wszystkim na celu ochronienie naszych miejsc pracy, mieszkańców gminy Lubawka, żeby, żeby jak najmniejszy, jak najmniejsza była strata w, dla naszych mieszkańców.